Czy to, co robisz do tej pory, daje Ci satysfakcję? Czy zawód, który wykonujesz, daje Ci naprawdę frajdę z tego, co robisz każdego dnia? Czy raczej jest to nudna i monotonna praca, która Ciebie ani nie rozwija, ani nie daje Tobie zarobić pieniędzy, ani nie masz z niej żadnej satysfakcji? Pozwól, że powiem teraz Tobie, kim jest spedytor. Spedytor to osoba, która na co dzień zajmuje się kompleksową aranżacją łańcuchów dostaw. Pracujesz z całym światem, pracujesz z klientami, z dostawcami, pracujesz z armatorami, organizujesz transport od Chin po Amerykę, od Hiszpanii po Polskę. Zajmujesz się na co dzień kompleksową aranżacją transportu, dokumentów, wystawianiem ofert, realizacją zleceń spedycyjnych. Czym jest Cargo School i jak my pomagamy? Jesteśmy profesjonalną organizacją, która zajmuje się praktycznym przygotowaniem ludzi do pracy. Skupiamy się wyłącznie na praktycznych aspektach tego, co faktycznie będziesz realizować w pracy. Będziesz u nas na naszym programie uczył się wystawiać dokumenty przewozowe. Będziesz uczył się wystawiać konosamenty, umowy bookingowe zawierać z armatorami. Nauczysz się przygotowywać dokumenty do odpraw celnych. Zrozumiesz, jak organizuje się kompleksowe łańcuchy dostaw we wszystkich relacjach transportowych, importowych i eksportowych. Nauczysz się sprowadzać buty z Szanghaju czy wysyłać e, opony do Ameryki. Takich rzeczy też uczymy w oparciu o studia przypadków, o praktyczne przykłady. Na naszym programie uczyć będą Ciebie wyłącznie praktycy. Teorię mamy ograniczoną do minimum, czyli nie będziesz czytał książek, które są oderwane od rzeczywistości, której nigdy na co dzień w pracy nie doświadczysz. Zapraszamy Ciebie do naszych programów. Programu na spedytora drogowego, międzynarodowego i spedytora morskiego. Zapraszamy Ciebie do świata spedycji, do świata rozwoju i do miejsca, gdzie będziesz każdego dnia czerpał satysfakcję z zawodu, który wykonujesz. Do zobaczenia na naszym programie.